No witam, witam moich byków, naleśników. Co tam u was, mordeczki, mówcie? Jak tam zdrówko płynie? Jak widzicie tutaj <clears throat> świeżo wbita ranga 0, ale coś chyba się nie chce wczytać, także chyba nam nie zaliczyło wbicia tej rangi. W każdym razie mozaika nie działa z rangi 0, nie wiadomo co się stało. Ale udało się wbić te pro. Powiem wam szczerze i jakoś tak czuję się, no nie wiem, bo to przyszło bez żadnego wysiłku, nie? Praktycznie no te pasy szły jak burza i no wygrywałem po prostu spotkanie za spotkaniem. Zacząłem grać pasami, nie wiem, 4 dni temu chyba, czy 5 dni temu. Byłem na randze czwartej wtedy. I słuchajcie, no grałem może 2 godzinki dziennie, czasem nawet godzinkę, a wbiłem tą rangę pro właśnie w 4 dni. No i nie czuję jakoś takiej mega satysfakcji z tego, nie? Bo po prostu no tak łatwo to <laughs> przyszło, no i tego aż tak nie czuć, nie? Ale no cóż, ranga pro jest. <clears throat> I słuchajcie, dzisiaj jest taka akcja, że muszę mówić troszkę ciszej. Także dzisiaj braciaki pasiaki robią tajną, tajną akcję. <laughs> Będziemy po cichu dzisiaj zabijać rywali, pokonywać. <clears throat> Nie ma żadnej beczki do otwarcia. Dobra, to nie otwieramy. Czekajcie, chcę zobaczyć, czy tutaj działa ta mozaika. Na profilu gracza. Też nie działa, ale lipa. Pff. Ale draug się tnie, czemu? Co jest z draugiem tej? <laughs> Człowieku. Coś nie trybi, coś nie trybi. Okej, tu już jest normalnie. Dobra, zagrajmy sobie mecza po prostu pasiakami. Coś mi tu nie gra. Zobaczymy, jak sobie poradzą pasiaki na randze pro. Dzisiaj jest tajna akcja, także nie mówcie nikomu, że pasiaki uderzają pod osłoną nocy. <clears throat> Jak zwykle nos niewydmuchany, zapomniałem przed nagraniem, trudno. Najwyżej dam pauzę, jak będzie już krytyczny moment jakiś. Okej. Scoia'tael, Schirru, tak? My zaczynamy.
Na co mam dziś ochotę?
A, czyli kolega oczywiście. Czekajcie, dobra. Co my tu mamy, co my tu mamy? Braciaki, pasiaki, jedne. Ale się tnie, coś jest nie tak chyba, słuchajcie. Coś jest chyba nie tak. Nie powinno się tak ciąć. Ostatnio się tak nie cięło na nagraniu. Mam nadzieję, że się nic nie stanie z tym. Z tego tytułu. Dobra, co trzeba wymienić jeszcze? Oneiromancja jest git. <clears throat> Dobra, git, ja już nie wymieniam nic chyba. Spoko ręka, wymienię strażnika powiedzmy.
Pasów nie chcemy, wiadomo. O, Natalis, może być. Może być Natalis. Dobra, zaczniemy sobie. A coś mnie niepokoją te zacięcia. W sensie, że nie jest płynnie. Ostatnio jak tak miałem, to mi przerwało nagrywanie. <laughs> Ale dobra, najwyżej. Dobra, zobaczymy. Czekajcie, zaczniemy sobie z... Oczywiście możemy na przykład ze strażniczki, ale nie ma fregaty w sumie. Dobra, zacznijmy ze strażniczki. Ciach. Nie wzmacniamy jej, niech on sobie ją zabije. My sobie wzmocnimy <clears throat> inżyniera oblężniczego. Z Schirru, tak? To jest ta umiejętność. Tak jest. No zobaczymy, czy mu się uda coś zrobić. On by musiał go zagrać w rundzie, no, prawdopodobnie ostatniej, żeby coś tu ugrać. A my spróbujemy go wyblidować w rundzie numer 2. Zobaczymy, jak się z tym uporamy. To jest pierwszy mecz w sumie na ProRank. Tą talią. Okej, Hawierz. Czyli nawet nie zbijał nam strażniczki, co ciekawe. Dobra, zróbmy tak. Wzmocnimy sobie i jego wzmocnimy. Jego wzmocnimy taktyką, żeby <clears throat> przeżył i da zapał po prostu Roszowi, nie? Vernonowi. Aha, Dunka, okej. Okay. Spoko, spoko. Dzisiaj jest cicha, tajemna akcja, słuchajcie, także musimy tutaj cichaczem. Okej, on tutaj ją wzmocnił tym hawierzem. No to nic, no, czas na oneiromancję, ewidentnie, bo nie zabijemy nikogo chyba. A chociaż czekajcie, jak ją zbijemy olejem, to może będzie śmiertelny cios. No ale po co nam, jak mamy oneiromancję niby, nie? W sensie zapał z inżyniera. Damy Roszowi. Ciach. Rosz bezlitosny. Ciach. I tak ją zbijemy, bo w następnej możemy zabić ją olejem wrzącym. Zapał, ciach. Tworzymy pasiaki. Klasyka gatunku. Ciach, bajera. Okej, ale teraz wiadą pasy, ale cicho, okej. Ups, uwaga. Cicho, cicho. To jest tajna akcja. Cholera. Zobaczymy. <clears throat> Zobaczymy, co zrobimy.
Pierwszy meczek na ProRank, słuchajcie. Także może być ciekawie. Gramy na Schirru. Tym fajniejsz, bo przecież w serii Braciaki Pasiaki jeszcze nie graliśmy na Scoia'tael, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. No nie, nie graliśmy. Graliśmy na potworki, Nilfgaardzik był, Skellige było. Scoia'tael nie było ewidentnie. Okej, Havekar, przemytnik. Dobra, zabijmy Dunkę. Havekara możemy przesunąć. Tak po prostu w sumie. Ze strażniczki, nie? Myślę. Ciach. Przesuńmy go. To on już teraz nie wzmacnia nic, nie? Ciekawi mnie, czy gościu teraz sobie odpuści. Bo jest tutaj, no, 33 do 8 przewaga. Bardzo mocna zresztą. <clears throat> Oj, byki, byki, no. No, nie miałem jakiejś właśnie mega satysfakcji z tego wbicia pro, nie? Mimo że to jest dopiero drugi raz w mojej karierze gwintowej, jak to pro udało mi się wbić, nie? Wcześniej się zatrzymywałem na dwójeczkach, jedyneczkach, no. Najbliżej wbicia pro byłem chyba Draugiem, ale jeszcze zanim znerfili Adalię. Krąg życia. Okej. On tutaj nie robi nic specjalnego tak naprawdę. Zagramy sobie Adalię. Ciach, w pasy. Jeszcze nam pasy zostaną na następną rundę. Zwiat pasy. Ups. Okej. Lecimy dalej, lecimy dalej. Zobaczymy, co zrobimy. Gracz spasował, no. No to ciśniemy go teraz w drugiej rundzie jeszcze. Mamy desancik, mamy oneiromancję. Przydałoby się dociągnąć mimo wszystko Pawetę. No. Przydałoby się dociągnąć Pawetę. Albo uzdrowienie. Okej, z Paweta. <laughs> Sztos. Ekstra. Dobra, możemy skądś wymienić. Pff, ale mocne, mocne karty mamy. Może fregatę dostaniemy. <laughs> Okej. Ej, ostatnio za każdym razem jak coś mówię, że coś potrzeba, to wchodzi, nie? Że fajnie. Nie wiem, o co chodzi z tym, że nie możemy zobaczyć nazwy gracza, przeciwnika. Nie wiem. Może ukrył? Da się tak? Nie wiem, dajcie znać w komentarzu. W takim wypadku zagramy sobie od razu. Pogramy troszkę dłużej chyba tą rundę. Powiem wam szczerze. Od razu leci Pawetta.
Bo poczekajmy z Pawettą jeszcze. Zagrajmy sobie najpierw Egmunda. Tylko że on będzie miał na pewno lekcję przyrody, nie? Mogę się kurde założyć niestety. Że poleci zaraz lekcja przyrody. No cóż. Co mogę powiedzieć? Dobra, leci Pawetta. Czy fregata? Mógłbym fregatę dać. Tak naprawdę. Boję się troszkę, że będzie miał coś na Pawettę, jakiś Sirokonie. I wtedy już nie zagramy sobie w trzeciej rundzie. Co byłoby nieco słabe jednak. Musimy teraz mu tego Shiru wyblidować. Ok. Cały czas tutaj pełna kontrola. Lekcja przyrody za lekcją przyrody. Fregaty nie ma. Drzewiec wzmocniony. No teraz już gramy Pawettę, ewidentnie. I jeśli jej nie wygna, ani nic z tych rzeczy, no to może tutaj powalczymy o wyższe cele, czyli o zwycięstwo po prostu, nie? Może się uda. <clears throat> Krąg życia, ok. No nie wygnał jej, także spoko. I teraz tak. Gramy sobie z desantu morskiego tych pasiaków, żeby mieć oneiromancję na rundę ostatnią, żebyśmy w razie czego mogli sobie z niej zagrać uzdrowienie. A z desantu zagramy sobie właśnie w następnej pasiaki, nie? Także mamy gwarancję, że zagramy sobie pasy w ostatniej rundzie jeszcze. Oczywiście od razu zapał. Najstarszy z pasiaków ojciec, który ma 8 punktów. I zapraszamy resztę do zabawy. Hops. No nie jest ich wielu na razie, ale zaraz sobie stworzymy jeszcze trzech. Także w sumie spoko, nie? Myślę, że spoko opcja. Trzech? Dwóch. Przepraszam, dwóch sobie stworzymy jeszcze. Także będzie prawie komplet, bo komplet to by było, jakby było 7. Zresztą tylu jest, tylu widnieje na miniaturce do serii Braciaki Pasiaki, gdzie jest tajna misja pokonać Shiru. Mahakamski traper na dyszce, co to jest za traper mahakamski? Jakiś chyba wódz traperów mahakamskich. Najsilniejszy z rodziny traperów. No nic, no to gramy sobie teraz tak. 31 do 18. Będzie musiał grać tego Shiru tutaj, ewidentnie. Hawierz. Musimy mu wyblidować tego Shiru.
Okej, Natalis. Posiłki oczywiście. Grane w niebieskie pasy z wiatr. Cia. Okej, pyk. Hops. Kolejne pasiaki. Przewaga punktów 17. No, zaraz wleci Schirru ewidentnie, nie? Tak mi się wydaje, że to już jest ta pora. Będzie musiał chyba. Bo brakuje mu 17 punktów. Zobaczymy. Myśli teraz gorączkowo, co zrobić. Żeby tutaj coś pograć jeszcze. Onej romancja. No tak, chyba Schirru będzie, tak? Grany. I to na piątce? Aha, zbiję go sobie po prostu do czwórki. No, spoko. No to nam chodziło ogólnie w tej rundzie, nie? Żeby on zagrał tego Schirru. No i pozamiatał, no trzeba przyznać, pozamiatał. Wchodzimy niestety, znaczy niestety z kartą straty do rundy ostatniej. No ale on już jest bez Schirru, bez tutaj obrońcy puszczy, czyli będzie miał jeszcze dąb, pewnie nie, wielki. I tyle. Myślę, że damy sobie radę jeszcze z nim. Bo przyzwiemy 6 pasów, to są 24 punkty. Jest Fojmir, to są kolejne punkty, to jest 11 punktów. 35 punktów mamy już na pewno. Z Pawetty mamy kolejne 6, to są 41 punktów. I przydałby się kosynier lyryjski, ale to nie ma go niestety tutaj. Mamy jeszcze jednego dowódcę, nie? O, pasy też by się przydały. Pasy i kosynier. Jest taka możliwość, można prosić. Kurczę. O. Słabo się to skombowało. Znaczy nie będzie kombo. Fojmira i tych kosyniera lyryjskiego. Wielka szkoda, serio. Bo będziemy mieć mnóstwo wzmocnionych jednostek. Jeszcze mamy Strażnika Świątynnego. Cholera. Mega punktów, bo poszło ten dociąg w ostatniej rundzie. To są fatalne sprawy. No wrzący olej i Strażnik Świątynny to jest no marne, marne punkty, bardzo marne. 11 punktów w dwóch kartach to jest słaby wynik. Nie jestem teraz niestety pewien, czy się uda ugrać to. Przez to, że mieliśmy ten dociąg. No nawet fregaty nie dociągnęliśmy. Albo jakbyśmy dociągnęli uzdrowienie, to byśmy chociaż z oneiromancji sobie zagrali kosyniera, a tak to no, mieliśmy raz, dwa, trzy, pięć kart zostały, które w deku, które byśmy jakbyśmy dociągnęli, to było fantastycznie. No a dociągnęliśmy dwie, które niestety nie są <laughs> fantastyczne. Tak po prostu w skrócie mówiąc. No cóż. Leci oneiromancja. Uzdrowionko, ciach. Okej.
No gramy, gramy to uzdrowienie. Patrzcie, nie da się zagrać uzdrowienia. Okej, jednak się da. Gdzie jest Pawetta? Tutaj. Dobra. Znaczy myślę, że są jeszcze szanse, nie? Na zrobienie tego, ale no kosynier by nam dawał potencjalnie możemy mieć wzmocnionych jednostek 9, czyli kosynier by wszedł za 12, aż kurde. Szkoda. Dwa razy więcej niż wchodzi strażnik i olej. Ponad dwa razy więcej, jeśli chodzi o olej. No zobaczymy, co on tam ma jeszcze, nie? Ciekawego. Strach jest, lekki strach jest. Tajna misja, zobaczymy, czy się skończy powodzeniem. Aha, Tris telekineza. Co to będzie za karta specjalna? Krąg życia. Aha, okej. Spoko. Okej. No musimy zagrać już sobie pasy. Ups. Zapał. Zapałki. Okej. Na ten moment to wygląda spoko niby, nie? Teoretycznie. Natomiast no my jeszcze robimy ile punktów? 16. 22 punkty robimy jeszcze. To jest tylko czy aż? Nie wiem, no on ma 15. Nie gram jeszcze tego oleju. Zaczekamy sobie z tym. Fajmir no bliskie, żeby strażnik wszedł za fulla. No i ubolewam, że nie ma tego kosyniera, nie? Zamiast oleju. No bo olej to jest 5 punktów, kosynier żeby zrobił 10. Albo więcej nawet troszkę. Zobaczymy, czy to zaważy na tym. No fregatka też by parę zrobiła, nie? Kurczę. Hartowanie. On ma jeszcze z dowódcy punktów 6, tak? 6 punktów ma z dowódcy. My mamy przewagę 22 punktów teraz obecnie. No ale nie mamy już dobrych kart, nie? Dobra, zróbmy tak. Nic innego nam nie pozostaje. Ajajaj, kur zapiał. Bo chociaż pasiaki jakby były. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. O kurde, teraz Sirocco dopiero. No to jakby zagrał wcześniej, mi wygnał Pawettę. Właśnie coś czułem, że może mieć, nie? Jakby zagrał wcześniej, by mi wygnał Pawettę, to... No nie przyzwalibyśmy sobie teraz, nie? Tych pasów. No ale my tylko robimy teraz 5 punktów i zobaczymy, co on tam będzie miał na końcu. Jako finishera, nie? Musi zrobić 23 punkty. Myślę, że jest w stanie na pewno, ale czy zrobi? Aha, okej. <laughs> Ostatnio mam problem z dogrywaniem gier. Aha, czekajcie. Nie, dobra, jest. Wow. Wow. <laughs> Co? Jednym punktem? Ale czemu był taki lag? Ja nawet nie wiem, co się stało. Widziałem, że tam był ten. No nie wiem nawet, jak on się nazywa, ale ten to wzmacnia się za każdą specjalną kartę zagraną. O cholera, no to pierwsza misja zakończona niepowodzeniem. Przeprowadzona przez braciaków, pasiaków. No aż nie wiem, co powiedzieć. Wow, jestem w szoku, ale jestem też pod wrażeniem. Ale jednym punktem. <laughs> Co to było? Aha, czyli mecz do końca trzymał w napięciu, jak widać tutaj. O, nowe zadanka z podróży. A, no tak, bo dzisiaj wtoreczek. Będzie trzeba porobić. Słuchajcie. O kurde, przegraliśmy niebieskimi pasami. Święto, <laughs> dzisiaj jest święto. Jakim cudem? Ale wleciał mu ten Gord, on się chyba nazywa, ten krasnolud, nie? Nie wiem, bo sam nie wiem, bo go nigdy nie używałem. Muszę się przyznać szczerze. Ale wleciał tam z 19. Aha. A, czy to znak, że trzeba kończyć odcinek? Bardzo możliwe, niestety. Dobra, słuchajcie, dzisiaj niestety cicha misja zakończona niepowodzeniem. Gord nas załatwił jednym punktem, co za chłop, nie? A dobra, no debiut na proranku niestety niebieskich pasów. No taki, powiedzmy, mocny z przytupem, ale niestety nie na plus, nie? Okej. Na początku filmu się draug chyba ciął, a teraz już łazi płynnie, jak widać, dobra. Nieważne. Kurde, dobra, no to nic, byki. Trzymajcie się, to był debiut pasiaków na proranku w tajnej misji, która niestety okazała się niepowodzeniem, więc trochę szkoda, ale spróbujemy, myślę, następnym razem. Trzymajcie się, byki, naleśniki i cześć.